W ostatnim czasie pojawiają się kolejne pomysły budowy energetyki jądrowej w Polsce, ale już nie tej wielkiej, wielkoskalowej z Amerykanami, Francuzami czy Koreańczykami, a na przykład we współpracy różnych firm, które sięgają po małe rozwiązania, małe reaktory modułowe, które chce rozwijać Synthos Michała Sołowiowa, być może we współpracy z wielkim krajowym P K N Orlen. Teoretycznie jest to rozwiązanie ciekawe, które pod warunkiem wejścia na rynek może uzupełnić polskie plany, może uzupełnić program polskiej energetyki jądrowej uwzględniającej wielki atom, ale na pewno jej nie zastąpi. Po pierwsze dlatego, że technologia małych reaktorów jądrowych jest dopiero na etapie wdrażania, nie wiadomo kiedy zostanie wdrożona, natomiast nawet jeżeli zostanie wdrożona, są to dużo mniejsze jednostki, które nie dadzą takiego efektu systemowego, który daje szereg bloków jądrowych dużej skali planowanych w Polsce. Jednak ta dyskusja będzie miała sens dopiero wtedy, kiedy zobaczymy konkrety w sprawie dużego projektu jądrowego na poziomie państwowym, kiedy poznamy partnera finansowego i partnera technologicznego z zagranicy, no i kiedy okaże się, czy te małe reaktory modułowe rzeczywiście wchodzą w grę. Na razie trwają badania na ten temat. Bardzo dobrze, że Polacy także w nie inwestują.